Proszę Państwa, gaz łupkowy to jest po prostu gaz złóż niekonwencjonalnych, głównie metan. Co to jest metan? To jest cząsteczka węgla i wodoru połączona ze sobą, 4 cząsteczki wodoru, jedna cząsteczka węgla. Taki sam metan, chemicznie rzecz biorąc, produkowany jest na przykład w żołądkach bydląt, na gnojownikach, wysypiskach śmieci, w górnym płaszczu ziemi czy przez bakterie. Bakterie metanowe to są najstarsze organizmy na świecie. Ponad 3 miliardy lat mają i się nie zmieniły. Czym jest teraz gaz łupkowy? Otóż gaz łupkowy tu jest taki łupek, w którym jest minimalna ilość gazu. To jest, ja pomiędzy Państwa go puszczę, proszę nie kruszyć kawałeczka, ja na pewno dam, każdy z Państwa dostanie z moim opisem fragment takiego łupka, a jak nawet ktoś będzie chciał, to i dwa. Proszę bardzo, można puszczać dalej. Mam nadzieję, że to wróci. Proszę Państwa, i teraz taka sytuacja. Kilkaset milionów lat temu w głębokim morzu osadzały się osady bardzo drobniutkie. Tak drobniutkie, jak Państwo mają i podobne minerały jak smekta, którą my łykamy, żeby poczuć się dobrze. Te minerały mają oto taką budowę warstewkową, że cząsteczki najdrobniejsze chemiczne potrafią tam wniknąć i już nie wyjdą. Bardzo trudno, żeby wyszły. Albo się do nich mogą przyklejać. Dlatego toksyny, jakie mamy w organizmie, jeśli wejdą, ta smekta, to jest taka glinka, prawda? Jeśli my ją łykniemy, to nam to pomaga, bo te toksyny zostają w tej smekcie i zostają potem wydalane. I teraz materia organiczna, drobny planktonik, który razem opadał i jest domieszką kilkuprocentową w tym osadzie bardzo drobniutkim, zaczął fermentować, po wyższej temperaturze powstawał metan, w wyższej temperaturze wypocił się ten metan, można powiedzieć, i dużo z niego uciekło, z tej skały. Skała ustwardniała, prawda, przez miliony lat. Ale troszeczkę zostało. Tak troszeczkę, że w tym kawałku takim dwukilogramowym, który Państwu puściłem, to może być tyle, co na przykład łepek od zapałki. Ale teraz ile tych skał w Polsce jest? Proszę Państwa, no jest ich bardzo dużo. To jest grubość tych pokładów na głębokości 4 km. Grubość tych pokładów to jest około mniej więcej średnio 100 metrów, 50 metrów, 100 metrów. 100 metrów to jest 33 piętra budynek, prawda? Czyli 3 dziesięciopiętrowe, 3 11-piętrowe budynki, jeden na drugi. Bardzo gruba, wielka miąższość, prawda? Takich budynków, jak tutaj mówię, widzimy, to kilkanaście by było. Teraz to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jaki jest szerokość, czyli miąższość, grubość. Jakiej jest szerokości? Ano takiej szerokości średnio jak stąd do Opola. Czasem jak stąd do Katowic, a czasem jak stąd do Krakowa nawet są miejsca, takie miejsca na Bałtyku. Czasem tylko jak stąd do brzegu górnego, prawda, dolnego, przepraszam. No 30 km, są takie miejsca, ale to bardzo mało. Generalnie średnio możemy powiedzieć ponad 100 kilometrów. I więc proszę zwrócić uwagę, ile tego mamy. 100 kilometrów, 100 metrów i ponad 1000 kilometrów długości. Tak jak stąd do na przykład do Amsterdamu. W tych skałach, jeśli chociaż jest troszeczkę metanu, o którym mówiłem, to tego jest bardzo dużo. Trzeba umieć go tylko wziąć. I za tą ta sprawa za mną chodziła od czasów studiów, od lat 80., kiedy ja po pierwszy raz zobaczyłem tego typu skały. Potem studiowałem, robiłem doktorat, habilitację, cały czas zajmując się metanem. Pracowałem w Japonii, w instytucie badawczym, gdzie właśnie się metanem zajmowałem, na polach ryżowych, między innymi w sytuacjach podobnych, takich jak jakie osady, te, które Państwo tutaj mają, widzicie. I po prostu chodziło za mną cały czas pytanie, jak ten metan oderwać w całości? Bo metan sam ucieka, ucieka, ucieka. Państwo na bagnach czasem widzieli, czy w jeziorach takie bąbelki jak uciekają, ale tam zostanie trochę tego metanu. I teraz, wiedząc, że jest go bardzo dużo, myślałem o technologiach. Szukałem, jak zostałem głównym geologiem kraju, już po profesurze, w rządzie Prawa i Sprawiedliwości w 2005 roku, zacząłem szukać intensywnie tego, kogoś, kto by zachciał wiercić i posłuchać mojej idei. Wcześniej też ktoś o tym wspominał, ale mówił, że tam był ten gaz i uciekł. Ja uważałem, że część została i została przyklejona. No i polscy inwestorzy odmawiali. Odmawiali jeden, drugi, trzeci, nie było szans na to, więc z moim przyjacielem się spotkałem, takim, który też we Wrocławiu geologię studiował tak jak ja, on go ciut starszy ode mnie był, miał o 30 lat starszy. W Stanach Zjednoczonych znana osobistość w geologii, w konsultingu geologicznym. On mówi, to ja ci przeprowadzę, wiesz, u nas w Stanach Zjednoczonych to się właśnie coś rozwija, wygląda na to, że z tego coś wychodzi. To był 2005, przełom 2005-2006 rok. Mówi, to ja ci przyprowadzę inwestorów. No i rzeczywiście po 2 miesiącach przyprowadził inwestorów. Chyba we wrześniu czy w październiku 2006 roku wydałem pierwszą koncesję firmy Euro Energy, amerykańskiej mało znanej firmy, która miała na siebie wielkie ryzyko. I oni zapłacili za koncesję 300-400 tysięcy złotych. Takich koncesji wydałem 11 łącznie do końca swojej kadencji i moja polityka była taka strategia. Zatrzymać koncesjonowanie po to, żeby zmienić prawo geologiczne i górnicze, powołać nową agencję, która by z tym wszystkim zarządzała, opracowała strategię. Mieli tam pracować górnicy, geolodzy, prawnicy, ekonomiści, strategzy, nawet wywiad gospodarczy. Wszystko razem. Czyli ustawa nowa i nowy organ. Wstrzymanie koncesji. Koncesję wydałem natomiast w ten sposób. Na północnym, koło Koszalina, gdzieś koło Gdańska, gdzieś koło Warszawy, gdzieś koło Lublina. Tak, czyli daleko od siebie po kilka koncesji różnym firmom. One by nie mogły ze sobą specjalnie współpracować i to my dalej rządziliśmy. Mimo że polskie prawo ówczesne geologiczne i zresztą dzisiejsze też mówiło tak. Ten, kto ma koncesję na poszukiwania, w zasadzie musi dostać koncesję na eksploatację. Nie ma innej możliwości. Na takich warunkach preferencyjnych, jakie w Polsce obowiązywały. I nadal niestety obowiązują. Łącznie Oni łącznie. Ale to nie, to nam to nie szkodzi. To chłopaki się bawią, no dobrze, no dlaczegoż by nie? Trzeba. Każdy może robić, co uważa. I proszę Państwa, i teraz co się stało? Rząd Prawa i Sprawiedliwości przestał funkcjonować, bo zmienił się rząd. Ja oczywiście też byłem zdymisjonowany. Z tego, co mi powiedziano, byłem drugi po panu Antonim Macierewiczu, którego tutaj przed chwilą żeście widzieli. Zaraz na drugi dzień moja dymisja doszła do skutku. A to było głównie w związku z tym, że ja bardzo mocno popierałem rozwój także geotermii, w tym także, przyznaję, geotermii w Toruniu. I miałem rację, ponieważ to jest dygresja. Proszę Państwa, to jest najbardziej wydajna geotermia w Polsce. 750 metrów sześciennych wody, 65 stopni Celsjusza. Był to strzał w dziesiątkę. A niestety dotację wycofano, mimo że wszystkie inne geotermie w Polsce bazowały zawsze na pierwszym otworze. Pierwszy otwór był dotowany przez państwo. A więc to jest bardzo duża dyskryminacja. Ale wracając do gazu łupkowego. I co rząd dalej robił? Wydawał koncesje na tych samych zachęcających preferencyjnych warunkach, takich jak i ja ustanowiłem. A ja już chciałem to przerwać. Powiedziałem jeszcze 3-4 koncesje, koniec. Chciałem zaczekać, żeby było wiadomo, ile koncesje w obrocie wtórnym kosztują. Przygotować prawnie i organizacyjnie. Być gotowym do tego i sprzedawać te koncesje za taką cenę, jaką można z nią wyciągać. Bo proszę Państwa, bierzemy za towar tyle, za ile jest ktoś w stanie za niego zapłacić. I co się stało? Stała się taka oto sytuacja, że rząd zaczął oddawać dalej te koncesje. Ja przy 30 koncesjach już zacząłem bardzo mocno protestować. Napisałem później ponad półtorej roku, czy półtorej roku temu list do pana premiera Tuska. Nie dostałem odpowiedzi, tylko tyle, że było to zgodnie z kompetencjami przesłane i do dzisiaj nie dostałem odpowiedzi. I wydano do dzisiaj 100 koncesji. Z moich analiz i innych ekonomistów przede wszystkim wynika, że te koncesje są dzisiaj warte nawet do miliarda złotych. Poszukiwawcze. 100 koncesji razy miliard złotych. No odjąć tych kilkanaście, które ja wydałem, bo one, czy jeszcze do 20, co miało sens, to jest powiedzmy 80 miliardów. No coś takiego, może 100 Polska straciła, one mogą być i więcej warte. Mało tego, te koncesje są w obrocie i musimy je wydać tym, którzy mają koncesje na poszukiwania. Więc po co rząd mówi o jakichś tam Donalda Tuska, o jakichś negocjacjach czy przetargach? No jak można mówić o przetargu w sytuacji, kiedy wiadomo, kto to wygra? No chyba że to jest przetarg w stylu Donalda Tuska.
Te koncesje będą musiały być wydane. Teraz trzeba zrobić wszystko, żeby Polska miała coś z tego. A co będzie miała z tego, jeśli byłaby eksploatacja? Jeśli będzie eksploatacja? Będzie miała tyle. 1% opłata koncesyjna. Opłata, przepraszam, eksploatacyjna. Opłata eksploatacyjna. 1% z podatków. Bo opłaty te górnicze, tak, to one niewiele będą warte. To jest jedno. Ja rzeczywiście dawałem niskie ceny, ale w rozporządzeniu, które można zmienić w lada moment. W każdej chwili może minister zmienić rozporządzeniem ceny gazu, opłaty eksploatacyjnej, którą firma płaci państwu. Natomiast co zrobił rząd Donalda Tuska? Wtłoczył to rozporządzenie w tą ustawę, którą ja przygotowałem, gotową, już jako swoją przedstawił do Sejmu i dzisiaj opłaty eksploatacyjne za gaz w łupkach są rzędu 5 zł za 1000 metrów sześciennych. A ile państwo płacą za gaz w domu? 1000 metrów sześciennych to jest 5 zł. Proszę państwa, a co jeszcze możemy z tego mieć? Ten jeden, to jest mniej więcej 1% wartości gazu. A może mniej. Druga rzecz to jest opłata, to była opłata eksploatacyjna, opłata CIT i VAT, podatki. No ale te podatki CIT oczywiście firmy zapłacą, ale VAT to duże firmy wiedzą, jak nie płacić. Więc wszystko się skończy na poziomie poniżej 20%. Tak ja przewiduję, taka jest moja opinia. Zamiast 70%, jeśli by powstała ta rządowa agencja, o której ja mówiłem, bo i tak się firmie by to opłaciło. Mało tego, jeśli my nie wydamy koncesji eksploatacyjnej na gaz, tym firmom, które dzisiaj mają na poszukiwania, to te firmy powiedzą, no to my tę koncesję sprzedamy. No komu sprzedadzą? Jak państwo myślą? Kto kupi? Kto da najwięcej? Prawda? Czyli co? Czyli my mając... A co? A Gazprom będzie eksploatował dla nas w sposób przyjazny, czy nie? Nie. Czyli nie będziemy mieli eksploatacji, w obcych rękach będzie cały polski gaz, a my będziemy kupować najdroższy gaz w Europie, bo taką umowę podpisał obecny rząd. Mało tego, rura, o której Państwo już mówili, ta gaz rura, prawda, o której były podstawy do tego, żeby zablokować jej zbudowanie, bardzo mocne podstawy, rząd zupełnie to poddał, obecny, i co zrobił? Za płytko zakopana jest rura ze Świnoujścia, nie wypłynie żaden statek ze skroplonym gazem. Chce sprzedać Lotos, który ma infrastrukturę do eksportu gazu. W związku z tym my gazu morzem nie wyeksportujemy. Chcemy lądem? Proszę bardzo, tylko nikt od nas nie kupi, bo wszyscy dookoła już mają umowy z Gazpromem na dziesięciolecia. I co się dzieje? Proszę Państwa, a scenariusz miał być taki.
Czyli my gazu nie sprzedamy, będziemy mieli najdroższy gaz w Europie. A scenariusz miał być taki. My mamy rozwijamy swoje technologie w oparciu o pierwsze koncesje. I te technologie w Polsce są. Nikt mi nikt nie mówi, że nie ma, nie święci garnki lepią. Ja od 30 lat pracuję nad metanem i wiem, że są. Można było to składać i oczywiście współpracować z Amerykanami. Bo wtedy by nam nie, bo to nie będzie nikt podskakiwał, że to są jakieś problemy ze środowiskiem i tak dalej. Być może one są, ale na ten temat powinna się wypowiedzieć wyłącznie i autorytatywnie jedynie polski organ, Polska Służba Geologiczna, której zaniechał rząd Donalda Tuska, żeby ją powołać. Mało tego, że zaniechał tego. Ja powołałem Radę Górniczą do konsultacji tych spraw. Bardzo mądrych, światłych ludzi, profesorów, ludzi doświadczonych z przemysłu. Była Rada Geologiczna. Powołałem bazę ekspercką GEA, gdzie najlepsi ludzie mogli się zapisywać i współpracować z rządem w tym zakresie. Powołałem Komisję Geoekologii Metod Analitycznych, żeby świetnie kontrolować wszystko, co dotyczy gazu łupkowego i co dotyczy Bałtyku. To były dwie główne cele. I co się stało? W pierwszych dniach, jak tylko przyszedł rząd, to zlikwidował te rady. Całe prawo geologiczne i górnicze było bez konsultacji tych rad, tych fachowców. Całe rozdawanie koncesji było bez konsultacji tych fachowców. Mało tego, prawo geologiczne i górnicze w ogóle nie było konsultowane z Radą Legislacyjną, czyli tą prawną radą, która działa przy premierze. W ogóle to nie było przesłane, w ogóle nie zwołano tej rady. I takie prawo fatalne dla Polaków uchwalono. Ono ma obowiązywać od 1 stycznia. Mam nadzieję, że się uda jeszcze je podważyć od strony konstytucyjnej. I teraz mamy sytuację taką, jeszcze raz powtarzam. Ogromne złoża gazu, które nie są w naszych rękach, kupowany gaz bardzo drogo, bez możliwości, gdyby nawet eksploatacji, bez eksploatacji. A miała być sytuacja taka. Swoje technologie, współpraca z Amerykanami, wysyłanie gazu do krajów ościennych, czyli mamy tarczę gazową, ktoś ma oręż, my mamy tarczę, ja bym tak to nazwał. I jednocześnie mamy sytuację, w której rosyjskie firmy mają problem ze sprzedaniem takiej ilości gazu jak dotychczas. Oczywiście by sprzedawali, to nie trzeba byśmy po prostu mieli zdrową konkurencję i tyle. Prawda? Ale oni by musieli obniżyć cenę gazu. Zdecydowanie, bo tego gazu podaż byłaby duża. Sprzedawaliby to Japończykom. No ale Japończycy też by taniej kupowali, ponieważ Chińczycy mają ogromne złoża gazu. Jeszcze dużo, dużo większe niż Polacy, jeśli chodzi o gaz łupkowy. Świeżo odkrywane właśnie. I proszę Państwa, o tym nawet pisał, ja Państwu pokażę. Mam nadzieję, że to gdzieś tu znajdę. Już pokazuję. Pojawił się miesiąc temu artykuł w Nikkei Business. To jest, proszę Państwa, najważniejsza gospodarcza gazeta, tygodnik w Japonii, a więc jeśli w Japonii, to drugi na świecie. To jest tej samej firmy, która podaje indeks Nikkei, ten giełdowy. Proszę zwrócić uwagę, tu jest zrelacjonowana wizyta pana Obamy.
I tutaj obszerne moje wypowiedzi. Ja taki nie mam szans takiej wypowiedzi mieć w polskich czasopismach, w polskich dziennikach. Tego nie można. Oczywiście dlatego, że wtedy by się okazało, kto tak naprawdę rozpoczął sprawę gazu w Polsce, że to jednak był rząd poprzedni. I opracował strategię, opracował wszystko. Dziś jeden z ministrów, Budzanowski bodajże, z Ministerstwa Skarbu mówi, że w 2005-2006, mówiąc w kontekście gazu łupkowego, mówił, że w 2005, 2006, 2007 roku nic żeście nie zrobili w zakresie gazu łupkowego. Proszę Państwa, ja poprosiłem tego pana o sprostowanie i przeprosiny. Do dzisiaj nie dostałem tych przeprosin, być może w trybie wyborczym pozwę go. Czekam teraz na to. Ja już miałem proces. Ja wygrałem, proszę Państwa, proces z Axelem Springerem, który oczernił mnie bardzo mocno i to do dzisiaj dotkliwie czuję. O jakąś korupcję mnie oczywiście posądzając, co było nieprawdą zupełną. Wygrałem w pierwszej, w drugiej instancji i w sądzie egzekucyjnym. Zapłacił Axel Springer mi odszkodowanie, 50 tysięcy złotych plus odsetki. No, tyle zapłacił. To, wie pani, i tak dwa razy więcej niż dostała Doda Elektroda za to, że za jej majtki, które miała albo nie miała. Także i profesor jest wart dwoje majtek, prawda? Tak, dwa razy stringi. I proszę Państwa, wygrałem ten proces, dostałem odszkodowanie czy zadośćuczynienie. Przeprosiny się pojawiły tak drobnym druczkiem, że trzeba je powiększyć, żeby dopiero to przeczytać. Prawda? Gdzieś tam jako ogłoszenie Axel Springer we własnej gazecie opublikował ogłoszenie, że, prawda, nieedytowalne, niekopiowalne, no trudno, ale na mojej stronie internetowej to znajdziecie. Dziennik Gazeta Prawna. A, proszę Państwa, żeby było jasne, wygrałem proces 8 maja. To jest chyba dość ważna data dla Polaków. A w dniu, w którym ogłoszony został, chwilę po tym, jak został ogłoszony już ostateczny werdykt, firma jedna z największych firm prawniczych, która broniła Axela Springera, się rozpadła, a dziennik zbankrutował. Proszę Państwa, i co? Sąd egzekucyjny, ponieważ nie pojawiały się sprostowania przy archiwalnych tych internetowych wydaniach. Do dzisiaj się nie pojawiły. Axel Springer, to już jest nie moja sprawa, ja nie mogę tego dochodzić. To powinien dochodzić polska prokuratora, polski wymiar sprawiedliwości. Ale tego nie zrobił. Minął już ponad rok od tych ostatecznych werdyktów i ja nie widziałem żadnego sprostowania. Nic. Może się ono pojawiło na sekundę, ja nie wiem tego, ale przecież to nie o to chodzi, prawda? Ono powinno być tam na stałe. Jeśli w ogóle się pojawiło, bo ja bardzo wątpię. Ja tego nie widziałem.
No i wracając teraz do tego gazu. Mamy sytuację bardzo trudną. Można wiele zrobić jeszcze, żeby... Będzie bardzo trudno uzyskać te 70%. Można wiele zrobić, ale dzisiaj ja czytam, że rząd twierdzi, że zysk z łupków to on ma zamiar wydać z gazu łupkowego, ma zamiar wydać na dodatki do emerytury. Przy takich gospodarce jak mają, to rzeczywiście dodatki do emerytury to mogą wystarczyć, bo dodatki to może być 2 złote, prawda? Proszę Państwa, a teraz powiem, jaka jest wartość tego gazu. Wartość tego gazu to jest mniej więcej wartość około 40, może 50 lat pracy wszystkich Polaków. Renty. Nie pracujemy, żyjemy na takim poziomie, jaki mamy. To jest wartość tego gazu. To jest taka wartość, że wiele krajów uzyskałoby dużo suwerenności gospodarczej, poprzez to przestały być zależne od jednego dostawcy, jaki teraz mają. Prawda? Tak, przede wszystkim polscy sąsiedzi. Rola geopolityczna Polski wzrosłaby niesamowicie. Więc pytanie jest takie, co my możemy zrobić? No przede wszystkim głosować. No. To jest jedyny moment, kiedy ten obecny rząd będzie się liczył z tymi ludźmi, którym naprawdę zależy na Polsce. Proszę Państwa, polskie społeczeństwo od przecież tysiące lat walczyło o tę ziemię, ginęło, miliony Polaków zginęły. O tę ziemię, tę właśnie ziemię. O te złoża. Oczywiście nie wiedzieli wtedy, że walczą o złoża, ale wiadomo, że coś jest. No to jest nasza ziemia, nasza kultura. I my teraz to oddaliśmy od tak. Po co przyjechał pan Obama? Tam są bardzo obszerne, tam może 1/3 tego artykułu to są moje wypowiedzi. Po co przyjechał pan Obama? No, jak wy zrobicie krzywdę naszym firmom, to my wam zabierzemy te papierowe czy tekturowe patrioty. Prawda? A może i gumowe, co tam mają gumowego, nie wiem. Proszę Państwa, więc taka jest w tej chwili sytuacja z gazem łupkowym. Wiele innych spraw. Ja żałuję, że dzisiaj żałuję ogromnie, że opublikowałem sprawozdanie ze swojej działalności. Tam było bardzo dużo rzeczy opisanych. To, co jeszcze mogę powiedzieć, że Polska ma ogromne złoża metali na Pacyfiku. Ja byłem przez rok prezydentem Rady, Międzynarodowej Rady Organizacji Dna Morskiego. Przy ONZ-cie. Jeszcze raz? Na Pacyfiku. Na Pacyfiku, proszę Państwa. Już Państwu opowiem. Otóż w latach 80. W ONZ-cie powstała idea, żeby, rozumiem, że Państwa to interesuje, powstała idea, żeby Zacząć robić badania na dnach oceanów złóż. Odkryto konkrecje jeszcze w latach 60., czyli takie buły z rud metali. No, jakoś powołano organizację międzynarodową przy ONZ-cie. Mogę pikantny szczegół opowiedzieć, jak to się stało, że ona wylądowała w trzecim świecie na Jamajce. Każdy myśli, Jamajka, piękne miasto. Ja, proszę Państwa, tam spędziłem trochę czasu w Kingston, w stolicy. To jest najbardziej, powiedzmy, ilość morderstw na dobę jest większa jak w Nowym Jorku, który jest 10, a 20-krotnie większy niż Kingston. Tam po prostu, no to jest trzeci świat, tam no, ludzie, slumsy, brud, no coś strasznego, no, świnie biegają po ulicach i kozy, no to jest, no tak to wygląda miasto milionowe. Ale oczywiście bogatych również ludzi, którzy żyją wyżej w górach, bo tam jest lepiej. Po drugiej stronie Jamajki jest zupełnie, zupełnie fajnie, ale tam nigdy nie byłem. Zawsze tylko w tym ONZ-cie tam siedziałem. I proszę Państwa, jaka jest sytuacja? I teraz pojawiła się taka międzynarodowa organizacja Interocean Metal z siedzibą w Szczecinie, która jednoczyła sobie, miały wspólnie prowadzić badania w ramach RWPG. Kuba, Bułgaria, NRD, Polska, Czechy, Czechosłowacja, prawda? I Związek Radziecki, rzecz jasna. Po rozpadzie Związku Radzieckiego Związek Radziecki tam utrzymał swoje udziały, ale na przykład po tym, jak się zjednoczyły Niemcy, Niemcy zrezygnowali. Zrobili wielki błąd. Nie będę może skracał. W każdym razie w 2006 roku zostałem prezydentem Rady, tego głównego ciała, które zarządzało, i przez rok przede wszystkim zajmowaliśmy się legislacją, sprawami prawnymi, jak koncesji udzielać na poszukiwanie, udzielane były koncesje na poszukiwanie. W każdym razie mamy obszar, obecnie działkę, 75 tysięcy kilometrów kwadratowych, która jest prawdopodobnie najbogatsza w tej części Pacyfiku. To się nazywa obszar Clarion-Clipperton, to jest tak na wysokości północnego Meksyku, gdzieś trochę Kalifornii, coś w tej okolicy, jakieś 3000 kilometrów kawałeczek taki w ocean, prawda? To wygląda na to, że na dnie oceanu leżą albo takie malutkie jak groszek, albo większe, albo całkiem buły takie ponadmetrowe konkrecji, takich skupień tlenków, przede wszystkim wanadu, miedzi, niklu, trochę kobaltu tam jest, nawet są tego typu metale. I te złoża są sporo większe jeśli chodzi o ich wartość, niż na przykład złoża w KGHM, a na pewno znacznie bardziej bogate w sensie zawartości. Więc kwestia tylko ich wydobycia. No oczywiście trzeba się tutaj jakoś dogadywać i muszę powiedzieć, że w tym kierunku, jeśli chodzi o w tej grupie państw, to nieźle idzie, ale Polska jest przywódcą. W Polsce jest siedziba, to jest bardzo ważne. I co się dzieje? Polski rząd, kiedy ja już przestałem być szefem, jeszcze został jeden człowiek, ale już nie w randze nawet członka rządu, pojawił się, a potem już tylko wicedyrektor departamentu jeździ, którego zresztą ja ustanowiłem tym wicedyrektorem, no dość mądry chłopak. No ale to trzeba dbać, trzeba tam być, trzeba walczyć.